Umiłowani przyjaciele w naszym jedynym Panu, Zbawicielu i Mesjaszu, proszę, powiedzmy razem: Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź i odnów oblicze ziemi, tej ziemi. Amen. Dziękujemy z całego serca. Razem z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą Maryją, Panną, która urodziła właśnie Jezusa, nam naszego Pana, Zbawiciela i Mesjasza. Kochani, nie wolno zatrzaskiwać drzwi przed Jezusem, aby nasze serce mogło rosnąć po dziecięcemu w ufności Bogu, jedynemu, abyśmy mogli trwać w miłości i jedności, to tylko tak, jak to maleńkie dziecię. Być może to jesteś ty, być może to jestem ja. Tutaj nie widzimy tak, jak tutaj patrzymy na Pana Jezusa twarz. Zawsze jest tak, że wokół głowy Chrystusa na ikonach są krzyż, jest krzyż, tak? Być może właśnie to dziecię jest potencjalnie tobą, kiedy zostaniesz właśnie w ramionach Maryi świętym Pana. Jest to bardzo, byłoby chwalebne i tego byśmy chcieli, dlatego musimy się razem modlić, jednoczyć w Kościele Świętym Bożym, aby tak było. No, nie ma innego szczęścia, innego życia niż nasz Pan Jezus Chrystus. Kochani, Maryja i święty Michał Archanioł także, to są jej hetman królewski, tak Boży, to są naprawdę takie postaci, które zupełnie dla, dla siebie zniknęły, ażeby właśnie pokazać nam Boga. I nie wolno się wstydzić siebie, że Bóg mnie stworzył tak czy tak. Jeżeli On chce pokazać siebie we mnie, to On ma do tego pełne prawo, a ja mówię Mu tak. Pragnę być jak Maryja i to jest naprawdę wielkie szczęście. Dla mnie na pewno. Myślę, że Bóg też się cieszy, że Go kocham nad życie i naprawdę nie tylko, że, że, że to wszystko czuję, ale aż tak jest tego dużo, że będę mówić, ponieważ Pan daje mi dar wymowy. Bądź pochwalony, Panie Boże, na Twoją większą chwałę. Kochani, chodźcie razem. Powiedzmy, święty Michale Archaniele, na pewno wszystko będzie dobrze. Dziękuję. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Tutaj jeszcze mamy, kochani, takie przedstawienie. Bądźmy spokojni. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, jest to Jezus Chrystus. Wyłącznie. Obiecał, że włos nam z głowy nie spadnie. On jest Bogiem, On będzie o wszystkim decydował. On mnie stworzył, On ciebie stworzył, On nas odkupił. To jest jeden Bóg. W Duchu Świętym żyć będziemy i tylko tak, prawda? Święty Michał Archanioł, nasz przyjaciel po prostu największy, ale służy nam ze względu na Jezusa, aby Bóg był widoczny zawsze i wszędzie. On jest Bogiem. Nikt nie będzie przeciwko miłości występował bezkarnie. Duchu Święty, przyjdź i po, pobłogosław wszystkim według siebie. Dzięki.